Cześć, witajcie w kolejnym poradniku dotyczącym gry Minecraft. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zbudować według mnie najprostsze i najbardziej oszczędne y, automatyczne, znaczy automatyczne drzwi w Minecrafcie na kod. Tutaj sobie wchodzimy, dostajemy informację wprowadź kod. No więc dobrze, to kod tutaj się coś mi zepsuło. Czekajcie. To musi być wszystko do góry. I już Wam zaraz pokażę. Teraz klikam, jest informacja, że zły kod. Jaki bym inny kod nie dał, to będzie źle, dopóki nie dam takiego kodu. Co? Aha, przepraszam, to ma być do góry, a to wszystko to, to, o tak, tak, tak. Coś. Odkryłem już, w czym był sęk, bo tutaj zmieniałem ostatnio przy tym mechanizmie, złą dźwignię po prostu dawałem. Teraz się wszystko otwiera jak należy, a jakby na przykład tutaj było inaczej, to taki jest komunikat. Tak samo, to wszystko musi być w dobrą stronę, więc wszystko damy jak trzeba. Tutaj też tak nie może być. Musi być dokładnie tak. No i teraz dajemy. No i wchodzimy. No i tutaj mamy wiadomo jakąś, jakieś drogocenne nasze rzeczy, które byśmy sobie chcieli schować przed nieproszonymi gośćmi, żeby nam jakiś admin albo moderator ze złośliwości nie, roz, nie rozrzucili skrzynki i nie dali tego na, na evencie. No a tutaj mamy jeszcze taką dźwignię. No i teraz jest włączyłeś blokadę i wyłączyłeś blokadę. Jeżeli blokada jest wyłączona, to po poprawnym wpisaniu kodu drzwi można otworzyć. Jeżeli blokada natomiast jest wyłączona, znaczy włączona, lol, dobra, drzwi nie można otworzyć. Tylko trzeba pamiętać, żeby blokadę wyłączyć, zanim się wyjdzie. Yy. I teraz może Wam jeszcze tutaj teraz pokażę, jak to działa, więc znaczy jak, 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 jak mechanizm wygląda ogólnie. To wszystko wygląda w ten sposób. Nie jest to jakoś bardzo skomplikowane. Buduje się to do, do dziesięciu minut, w sensie nie, nie sam mechanizm, ale wszystko, więc no myślę, że jest to proste. Oczywiście tutaj komandy bloków nie trzeba zastosowywać, one tylko nam dają te polecenia, na przykład wprowadź kod, yy, włączyłeś blokadę, wyłączyłeś. No ale dobra, teraz przejdźmy do budowy. Tutaj już sobie przygotowałem taki początek. Więc na samym początku budujemy ścianę siedem na trzy i daj, znaczy osiem na trzy, dajemy siedem dźwigni i jeden guzik. Potem tutaj budujemy w taki sposób drzwi i teraz przechodzimy dalej.
Może ja to na razie zniszczę, żeby wam wszystko pokazać, jak powinno wszystko działać. Dobra. To tak. Tutaj sobie wpisujemy, jaki chcemy mieć kod. Ja chcę mieć taki kod. Dobrze. No i ogólnie tutaj dajemy wszędzie pochodnie i niszczymy te zaświecone, nie licząc tej ostatniej przy guziku. Teraz tutaj wypełniamy blokami i tu wszędzie dajemy redstone'a. Dobra. Teraz tu takie budujemy coś. Hop. Aha. I tak. No, aha, i drzwi muszą być teraz zniszczone. Teraz zamykamy nasz kod. E, bierzemy drzwi. Stawiamy. Wpisujemy kod. No i wszystko działa. Dobra, teraz kolejnym etapem... Aha, te repeatery wszystkie mają być na zero. Znaczy możecie sobie... Tutaj to jest obojętne. Tutaj to już dajecie wedle własnego pomysłu. Kolejną, kolejnym krokiem będzie tutaj zabudowanie oczywiście tego wszystkiego, ale tym się nie będę na filmiku zajmować, żeby czasu nie tracić, więc pokażę Wam od razu, jak dalej budować mechanizm. Więc tak, teraz bierzemy sobie, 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 gdzie to jest? Teraz to był blok dźwiękowy, znaczy to jest, tak, to jest ten, dobra. Więc tak jak tutaj jest wszystko w ten sposób dokładnie. I tutaj się też będę czasami wzorować, ponieważ to jest chyba dopiero drugi mechanizm z tych poradników, którego sam nie wymyśliłem, albo nie, nie, sam nie zbudowałem, tak znaczy, no, po prostu ten mechanizm ściągnąłem z internetu, znaczy budowałem go sam, ale oglądałem na, na internecie, jak go trzeba zbudować. Więc jak tutaj jest w ten sposób wszystko. Oj, dobra, już jest wszystko ok. E, tak, więc e, wezmę sobie redstone i blok i, i tutaj budujemy sobie taki coś. Hop. Tutaj o jedno, przepraszam. Tak. I teraz tutaj ciągniemy. Aha, i repeater jeszcze. I robimy takie. Hop. Redstone. Hop. No tak możemy sobie zrobić na dowolną odległość. To zależy, czy chcemy mieć jakiś chaos dźwiękowy. Ja sobie może dam na tyle, żeby to jakoś tutaj za dużo nie... Oj, oj. Bo kiedyś zrobiłem taki, taki strasznie długi i to brzydko brzmiało. Więc tutaj to sobie dajemy.
Tutaj jakieś tam dźwięki ustawiamy, jakie tam chcemy sobie mieć. No i teraz sprawdzamy, czy działa wszystko jak trzeba. Tutaj może. Dobra. Hop. No i tutaj można sobie oczywiście to, żeby ładniej brzmiało, tutaj na przykład dać na jeden, tutaj na dwa i tu na jeden. No i teraz sprawdźmy, jak to ładnie brzmi teraz. No dużo, dużo lepiej, dużo, dużo estetyczniej, że tak to nazwę. Więc dobra, teraz budujemy kolejną część mechanizmu. Hmm. Tutaj tak. Hop, hop. Dobra. Próbujemy taką ścianę, tak, tak. No, a tutaj y, ogólnie taką, o, tak do koń-, do końca. Dobra, teraz tutaj hop, zamykamy. Tutaj, znaczy tutaj akurat ja dam tak przykładowo skrzynkę, ale tutaj oczywiście możemy zrobić co chcemy, nie tylko magazyn, ale również jakiś, e, na przykład, na przykład, że tu jest wejście do naszego domu i w ogóle, żeby zwiedzać nasz dom, to żeby cho-, żeby to jest jakieś takie coś w rodzaju zabezpieczenia przed włamaniem. No ale tutaj tak dla przykładu postawię skrzynkę i tak, żeby tutaj wszystko po prostu na nagranie tylko tak ładnie ten, o. Dobrze. No i jest wszystko jak trzeba. Y, więc teraz tak, tutaj dajemy dźwignię, a tutaj dajemy czerwoną pochodnię. <clears throat> Tutaj, co tutaj było, bo już nie pamiętam, co to było po tej stronie. Aha, dobra, to tak, tu będzie szło. Znaczy, to, to jest akurat część, którą sam zrobiłem. Więc jeszcze nie pamiętam. Aha, dobrze, okej. To tak, tutaj będziemy robić, ale to jest tylko dla tych, którzy są zainteresowani, znaczy, nie, inaczej. Tutaj jest, ta teraz będzie takie, tutaj gdzieś, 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 tu, na tym bloku będzie adnotacja teraz, yy, która będzie was odsyłała od razu tych, którzy nie chcą robić tych komunikatów włączyłeś, wyłączyłeś. Yy, tam, tam była adnotacja, która was po prostu odsyła do momentu już, gdy robimy całą blokadę. A więc dobra, tutaj dajemy czerwony proszek, sprawdzamy, czy się zaświeca, zaświeca, dobra. Więc y, teraz tak, tutaj to ciągniemy, hop, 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 hop. Y, tutaj dajemy repeater, spowolniony na dwa.
I tutaj takie rozwidlenie. Tutaj też dajemy repeater. Też na dwa. I teraz taki hop. Tutaj trzeba dać bramkę logiczną. Nie, zaraz w tą stronę ona była? Nie, przepraszam, w odwrotną stronę, tak. W odwrotną. Mm, więc, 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 bo tak to, to by się ona zawsze świeciła. Znaczy, no, w tą stronę. Bramkę logiczną robimy i teraz tutaj takie rozwidlenie. Hop, hop, hop. Yy, hop, hop. I dobra, teraz tutaj będzie, będzie coś takiego. Zaraz. Tu będzie, zaraz, może tak, najpierw yy, give kottoization sto trzydzieści siedem. Tutaj kottoization to jest po prostu mój nick i sto trzydzieści siedem to jest command block, więc yy, oj, oj, zepsułem. Dobra, więc biorę sobie ten blok poleceń i tak, tu będzie ukośnik say włączyłeś blokadę. Tu będzie ukośnik say włączyłeś blokadę. Dobra. A tutaj damy jetboxa. Czy zaraz? Tu jest włączyłeś. To wiecie, jak zrobimy? Tu będzie takie hop, hop, hop do jetboxa. Nie, tu jest jetbox. Tutaj go sobie ustawiamy, jak chcemy. A tutaj damy piasek dusz. O. I teraz widzicie, teraz jest inny odgłos. Tak jest teraz, a normalnie jest tak. Dobra. Yy, I teraz sprawdźmy, czy to działa. Wyłączyłeś blokadę. Włączyłeś. Dobra. Dobra, jest wszystko jak trzeba. I teraz jest już część dla tych, co, to znaczy dla wszystkich. I teraz jak to było z tą blokadą, bo tego nie pamiętam, jak tutaj się dalej... Aha, spoko, prosto. Po prostu tutaj.
Taki, o, tylko tutaj to będzie trzeba zrobić, wiecie jak? To trzeba, to po prostu trzeba zniszczyć. I tutaj dać dalszy sygnał. Hop. Nie, wiesz, jest źle, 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 źle. Oj, oj, oj. Hop, hop, hop. Tutaj o dwa. O, w ten sposób. No i tutaj dajemy. Tutaj nam nie dotyka. Nie, tutaj źle jest jeszcze. O. Tutaj sobie ustawiamy jak chcemy. I dobra, teraz tu budujemy tak, takie, takie, takie. Już nie pamiętam. W ogóle sobie dzień damy. Przepraszam, że tak po prostu tutaj latam cały czas, ale... Ha, w ten sposób, dobra. Dobra. Yy, więc, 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 więc. Więc tak, tutaj, tu, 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 tu. Tu dajemy takie. Yy, I tutaj tak, tak? Jejku, nie, na, na serio, sorry za to. Nie tak. Oj, kot, to co ty wyprawiasz? Tak. Tu, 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 o. To mogę wyrzucić. Dobra, yy, więc tutaj jest już blokada taka. Tak muszę sprawdzić. Włączyłeś blokadę. Dobra. A wyłączyłeś? Oj, zepsułem znowu. Jestem psuj. Hmm, przepraszam was za to. Muzykę trochę ściszę, ale to takie wieście. Taki odcinek, taki, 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 w którym się uczę na błędach. I wy też przy okazji. Tutaj jest to, co potem dajemy, ha-, znaczy sygnał, jak jest złe hasło, a tu jest to. Dobra, tutaj będzie piasek dusz z tym, a co ja tutaj zchrzaniłem? Z, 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 zepsułem. Tylko nie wiem co. Dobra, może na razie zrobię ten do odgłosów. Aha. Chyba o to chodziło. Dobra. Mm.
Tutaj dajemy sobie jakiś odgłos. Włączyłeś blokadę. No, to jest tak. Okej, czyli musimy zamienić napisy. Mm, wyłączyłeś blokadę. A tutaj jest włączyłeś, okej. Dobra, mm, kolejnym krokiem, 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 tu już jest to, to już chyba nam zostało tylko informacja, że tutaj budujemy coś takiego, tu dajemy redstone'a. Ej, tak. Nie, jeszcze tutaj podciągniemy. Takie o, tu będzie bramka logiczna. Oj, dobra, y, tutaj tak, tak, nie, to dalej trzeba. O, dobra. Ok, to może być tutaj na przykład. Więc, oj. E, tutaj, tak, tak, tak. E, tutaj dajemy wyższe. Hop. Tak, tak, tak i tak. I tak. Tutaj ciągniemy. O, coś takiego. I dobra, i tutaj teraz skręcamy. Trzeba wziąć repeatera. Repeater. Dobra, e, i tutaj ciągniemy. Pięknie i tak. I teraz tak, tutaj damy na trzy. Dobrze, teraz tak. Na trzy, nie, tutaj na jeden, na dwa. Dobra. No i tutaj wszędzie dajemy redboxy. No i teraz sprawdźmy, czy działa, jak wpiszemy zły kod. Nie działa. Źle tutaj coś dałem. I znowu lecimy. I patrzymy, co źle dałem. Hmm. Hmm. Tutaj tak dałem, no nie? Tak. Tu jest dobrze. To co jest źle?
Fireball. Dobra, co jest? Ty... Aha, pochodni nie dałem, no tak. Oczywiście. Dobra. No i teraz jakiś... To jest dobry kod, to jest zły. Hej, zepsułem. Co jest? Co jest nie tak? No właśnie. No i teraz... No przecież... Ej, chwila. A jak tutaj bym dał wajchę na chwilę. No i tak. No i, no i teraz sygnał przepuszczany przecież. A to się... A jak to się wyłącza? No to nie ma. Aha! Tutaj nie dawałem, tutaj nie dałem redstone'a, no tak. Dobra, więc tutaj dajemy guzik. Mm. Taki o. No i tutaj może troszkę bardziej spowolnić. Powinienem, wiecie, tutaj dajcie tak. Po prostu to będzie lepiej brzmieć. Brzmie, brzmieć. Brzmieć. Mm. Tak. I tutaj piasek dusz. Piasek dusz. Piasek dusz. I teraz tutaj dajemy tak. Hop. Hop. I hop. I teraz tak, tutaj dajemy na trzy, dwa, trzy, jeden, dwa i dwa. Dobra, więc jest zły kod. Co żem tu znowu źle zrobił? A, pewnie w ogóle trzeba bez tego, no nie? Dobra, no to dajemy samego redstone'a, no i patrzymy, jak to teraz brzmi. A tam było inaczej. To jest dziwne. No, dobrze. No to damy tak samo. Tutaj damy tak. Tutaj damy tak. Bardzo was przepraszam za te, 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 te mm, takie niedociągnięcia, ale po prostu no strasznie dawno nie było na moim kanale jakichś poradników i mnie na, nie naszła teraz ochota. Po prostu to, że były dwa. A to źle było. Dobra.
Dobra, próbujemy ostatni raz. Ok, jest wszystko jak trzeba. Tutaj to możemy sobie obudować, oczywiście wedle uznania. I ostatnią rzeczą, to znaczy tutaj to wszystko zakryć, prawda? Ostatnią rzeczą będzie, tutaj zbuduję tylko takie miejsce na drzwi, żeby wam to móc pokazać. E, tutaj dam drzwi. I dobra, ostatnią rzeczą będzie mm, tutaj będzie jeden, dwa i tutaj tak samo. Ale to jest tylko dla tych, którzy chcą tutaj say wprowadź kod. To jest tylko dla tych, którzy chcą to zrobić, bo jeżeli ktoś po prostu no nie ma ochoty, no to oczywiście to nie jest wymagane do tego, żeby prawidłowo działał mechanizm. A, tutaj coś wpisywałem? Nie. Ukośnik team set zero. Znaczy, ja to robię, bo preferuję tutaj dać szkło na górze. Jeżeli tego nie robicie, to tego w ogóle nie musicie dawać. No i dobra, teraz wchodzimy i tak. Ustawiono czas na zero, wprowadź kod. No, więc jest jak dla mnie całkiem spoko, mimo tych wielu wpadek na odcinku i mimo tego, że taki trochę dziwny był ten odcinek, to mam nadzieję, że się Wam podobał. Piszcie w komentarzach, jeżeli byście chcieli więcej tego typu nieprzygotowanych odcinków. Jeżeli nie, to również napiszcie, ale prosiłbym Was, że jeżeli dajecie łapkę w dół, to żebyście ją uzasadnili, bo po prostu dużo osób mi daje łapki w górę, dużo osób mi daje łapki w dół. Co prawda na całe szczęście tych łapek w dół jest dwa razy mniej niż w górę, ale mimo wszystko jak są, to co dwudziesta piąta osoba pisze, dlaczego mi daje łapkę w górę, na przykład, znaczy w dół, na przykład daje łapkę w dół, no i nic nie piszą, a jedna na dwadzieścia pięć osób napisze na przykład popraw, nie wiem, popraw szumy kolegi albo coś takiego. No i wtedy po prostu być może jestem w stanie jakoś temu zaradzić, no i wtedy będą moje filmiki dla was dużo lepsze, więc to by było na tyle w tym odcinku. Tutaj oczywiście, tak jak już wcześniej mówiłem, można sobie wszystko zabudować według własnej woli. No, więc ja się już z wami żegnam. Jeżeli odcinek wam się podobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę. Więc no, siema, cześć i na razie. Czy wiedziałeś, że by wagonik z T N T wybuchł, wcale nie trzeba e, zasilanych torów? Można po prostu go podpalić? Gdy taki wagonik wybuchnie, odrzuca właściciela w, do góry lub w bok. To zależy, w jakiej będziemy e, pozycji ustawieni. Cześć!